Siema, siema, to jest kolejny odcineczek z 1v1, ale dzisiaj jest no taki nietypowy, dzisiaj gram 1v1 na customie. Dzięki Anime Reizon. Czekaj, gdzie jesteś? Dobra. O, dzięki niemu przywitaj się.
Dzień dobry.
No i zagramy 1 na 1 na customie i będziemy się bić gdzieś w endgame'ie. Więc myślę, że to jest nawet spoko odcineczek. I nie wiem, jak uważasz, Reizon, spoko odcineczek wyjdzie?
No, to ty decydujesz, czy będzie spoko, ale tak.
No wiem, wiem. No jak coś, jakby ktoś chciał wbić do Reizona, to oczywiście link kanału w opisie, więc zapraszam. No i dobra, i się widzimy, jak będzie endgame. No i dobra, i się zaczynamy bić, co nie? O, ja się widziałem w sumie.
Umiesz strzelania? Wiesz, to nie zauważysz takiego koca.
Ajajaj. Ale to od drugiego sezonu grasz, co nie?
Pierwszy.
O, to jeszcze lepiej. Dobra, się boję, bo nie wiem, gdzie ty jesteś i gdzieś mi wyjdziesz, sprzedasz, nie wiem, snajperkę.
Chętnie.
No.
Do okna odjechał.
Ten spadł. Ty jesteś gdzieś koło mnie.
Nieprawda.
Jak nieprawda, jak prawda. Wow.
Nieprawda, to ci się zdaje. Ty masz mamy.
Nic mi się nie... Ja coś czuję, że ja to przegram.
Najgorsze jest to, że to jest rozgrzewka. Dla mnie.
Dobra. Pa, gdyby to była normalna gierka, już byśmy dawno dostali kolapsa.
No to masz ciężko, kurde.
No, widzisz?
O nie.
Dobra. Ja no coś czuję, że ja to przegram jak nic. Plus jeszcze pa, strefa idzie.
Gorsze jest to, że ty masz HG.
Nie wiem, jak mam HG, ale jakoś mam. O, już nie mam. Chociaż? No nie wiem, ty masz trapa. Spokojnie tam. Wow.
Chodź tu, kici, kici.
Wow, no nie.
Uuu.
<laughs> Dobra, nie wiem, robimy drugą rundę, co nie? Robimy.
Dobra, dawaj drugą rundę.
Dobra, druga rundka, dobra, idziemy do rundki numer 2. No i dobra, to jest druga rundka, no i to co? No to zobaczymy się w endgame'ie, zobaczymy, kto tym razem wygra. Jak myślisz?
No, oczywiście, że ja.
<laughs> No, ja myślę, że ty też, bo ja grać nie umiem, ale to dobra. Dobra, to idziemy do endgame'u zaraz. Siema.
Cześć.
<laughs>
Kurde, grot, daj biegać.
No i drugą rundkę trzeba zacząć. Dobra, ale żeś ty się wybudował.
A, mówisz, że się podjeżdżamy?
No bo już... Wow, wow. We, tam. Spokojnie.
Nie, no jak nie zacząłem ostro, no to co mam powiedzieć?
No właśnie.
O nie.
Where? Gdzie ty jesteś, no?
Gdzieś mi się spadło na dół, wiesz co?
Ja się właśnie boję, żebym nie spadł. Ja mam tendencję do spadania.
Co masz?
Lubię bardzo spadać.
Fetysz?
Ej, ty mi zadałeś jakieś obrażenia, dobra.
O, dopiero teraz żeś to zauważył.
Co? <laughs> Dobra, coś czuję, że ja to przegram jak nic. Wow! Prawie spadłem. Szkoda, że nie miałem trapa.
Ja mam trapy, tylko nie potrafię użyć.
Oj.
Ty.
No to żeś mnie zabudował.
Mieliśmy zablokować?
No, jak wyrwałem?
Czarem. Chyba logiczne, co nie?
Dobra, nie, no ja się dygam.
O kurde, ała, ała, ała.
Haha, i co?
Dobra, teraz może lekko zejdę do strefka. Gramy na kolapsę?
A nie, bo tutaj wiesz. Tutaj się ginie od razu.
Najgorsze jest to, że ja nie mam tematów.
Dobra, ja też teraz zejdę.
Nie, bo mi zostało tylko 100 drewna.
No, ja mam 500 metalów, więc też nie dużo jak na mnie. Dobra.
To nie jest spokojnie, nie problem.
Wow, wow, man.
Kurde. Ała, ała, ała.
Wygram, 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 wygram. Aaaa!
Jesteś trapem?
Pa! Proszę, nie! <laughs> Co jest?
No nie!
4 HP, 4 HP, 4 HP.
Dobra, no dobra.
4 HP.
Ej, ale fajnie było, fajnie, więc jak wam się widzowie to podobało, to łapeczka i subik mile widziany.
Fajnie.
I zapraszam do REIZONA, oczywiście link w opisie. No i co, to było w sumie na tyle, więc trzymajcie się, cześć, pa.